Halo, no człowieku, to jest tragedia. Co mówisz, kochanie? O! Ładnie! A nie, Asiek! Dobra, to ja pojedę jeszcze na złom i pojedziemy to zobaczyć, dobra? Dobra, dobra, no pa, kochanie. Słyszałeś, Asiu? Mieszkanie dostałem.
No i bardzo dobrze, powinien się cieszyć.
A nie? Bo ten nasz dom, gdzie ja mieszkam, ma być do ro, ro, rozbiórki i nowe mieszkanie dostałem. Z osiemnastu na sze- prawie sześćdziesiąt metrów?
No, nareszcie będziesz mógł żyć.
Człowiek. Edzia! Jest...
Parapetuwa będzie!
<laughs> Mordeczka!
Czas na imprezę jeszcze przyjdzie, a póki co trzeba się skupić na prozie złomiarskiego życia i tradycyjnie sprzedać złom.
Rafał! Morda ty moja! Siema, Rafałku.
Cześć, Mareczko.
Jaka waga?
trzysta czterdzieści. Co tam dzisiaj ciekawego?
Ty, ty, mały pies Edka nie pogryzł.
Nie, no nie gadaj, twojego kierowcę pies by pogryzł.
Ty, stał przez pół godziny tak. A pies koło niego taki bydle chodził. Ty, tak się trzyma.
O, to fa- fajne widoki miałeś.
A ja się śmiałem z niego, jak mi go szkoda siwej gnidy człowiek. Chodź, Rafał, zobaczymy złom, chodź.
Dobra, zobaczymy.
Pół na pół.
No dobra, miksik będzie, Mareczku.
No jak? Dobra, Edek, dawaj.
Zawieszenie złomowozu aż się ugina pod ciężarem dzisiejszych łupów. Marek prowadzi rozładunek samodzielnie i energicznie.
O, Marek, ale bez szkła.
Specjalnie to zbiłem?
No specjalnie, specjalnie, ale go nie wyrzucaj.
Nie, spe, nie specjalnie, Rafałku. Dawaj, Edek.
Całe siedemset dwadzieścia kilo. Po osiemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt sześć złotych. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt i sześć złotych.
Do jutra.
Do jutra.
A, nie do jutra. Trzy dni przerwy, bo dostałem nowe mieszkanie.
O, to Mareczku, chyba jakąś parapetóweczkę zrobisz.
A jak? A ty muszę tam ogarnąć. I, i do pracy ciężko, i trzeba robić. To jest z osiemnastu metrów na sześćdziesiąt, no kurna.
Nie no, trzeba zarabiać na nowe mieszkanie. O, to trzy razy tyle, Mareczku, to szalejesz.
Człowieku, daj spokój. Dobra, na razie, trzymaj się.
Na razie.